Mamy nowe informacje na temat WrestleManii, która miałaby się odbyć w Londynie. Lista prawdopodobnych walk, które odbędą się już za miesiąc na SummerSlam 2023. Potencjalny main event WrestleManii 40 ujawniony może się nie spodobać dla wielu. I aktualny status Johna Ceny i jego potencjalnej walki na SummerSlam. Karta gali WWE SummerSlam 2023 ujawniona? Jesteśmy chwilę po gali pay-per-view Money in the Bank, a to oznacza rozpoczęcie drogi do największego wydarzenia tego lata od WWE, czyli SummerSlam. W tym roku show odbędzie się 5 sierpnia na Ford Field Stadium, czyli kolejne gigantyczne show z wielką oprawą przed nami. Obecnie patrząc na produkt WWE możemy spokojnie zobaczyć kilka walk, które na gali możemy zobaczyć i wydaje się, że kilka z nich właśnie podczas Money in the Bank zostało przyklepanych. Dave Meltzer z Wrestling Observer podał, że na dany moment WWE ma zaklepanych 6 walk, które prawdopodobnie zobaczymy właśnie na SummerSlam. Zaczynamy od Ronda Rousey kontra Shayna Baszler, czyli coś, co miało już swój początek właśnie podczas Money in the Bank. Baszler zdradziła Rondę, co doprowadziło do utraty przez nich tytułów mistrzowskich tag team. I właśnie ta rywalizacja prawdopodobnie zostanie tego lata i rozwiązana. Następnie mamy walkę, która początkowo miała odbyć się na SummerSlam, czyli Trish Stratus kontra Becky Lynch. Tak więc czeka nas powtórka, jeśli chodzi o galę z Arabii i ciekawe, czym tym razem urozmaicą to starcie. Cody Rhodes kontra Brock Lesnar to pewniaczek, o którym wiedzieliśmy już od gali w Puerto Rico i pytanie tylko powstaje takie, czy wreszcie panowie dostaną stypulację i jeśli tak, to jaką? Jeśli macie jakieś propozycje, to śmiało piszcie w komentarzach. Powracający Drew McIntyre na największej gali lata zawalczy o tytuł interkontynentalny z Guntherem, czyli mamy kolejną walkę, która zapowiada się na jedne wielkie mordobicie. Czy to będzie czas na utratę złota przez Ring Generala? Przekonamy się 5 sierpnia. W walce o tytuł WWE Women's, która znajduje się w posiadaniu Asuki, zobaczymy jej walkę z Charlotte Flair i Bianca Belair w Triple Threat meczu. To raczej też było pewne, tylko pytanie, kto będzie heelem, kto będzie face'em. No i jeszcze najważniejsze pytanie, bo nie wiemy, czy Bianca do tego czasu przejdzie heel turn. I na koniec mamy również potencjalny gigantyczny main event w postaci Roman Reigns kontra Jey Uso. Ta walka również została prawie potwierdzona wydarzeniami z Money in the Bank, gdzie to Jey w czysty sposób na środku ringu przypiął Romana. Ten został pokonany w ten sposób pierwszy raz od ponad 3,5 roku. Oczywiście na dany moment są to tylko przypuszczenia, patrząc na to, jak obecnie wygląda produkt WWE i gdzie idą poszczególne storyline. Jednak wydaje się, że to właśnie będzie trzon karty walk SummerSlam 2023. Oczywiście to nie wszystkie walki, jakie zobaczymy na tym show, ale raczej powiedzmy te najważniejsze. Obrona tytułów Tag Team jeszcze zapewne dojdzie i były też plotki o tym, że tytuł NXT również mógłby być broniony na tym show. Przekonamy się już podczas najbliższych tygodniówek, gdzie to wszystko zmierza, ale śmiało można powiedzieć, że SummerSlam zapowiada się naprawdę przyjemnie. A po więcej najnowszych newsów i wszystkiego, co związane z wrestlingiem, serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Was to zupełnie nic nie kosztuje, to tylko jeden przycisk, a dla mnie jest to naprawdę olbrzymia motywacja. Dziękuję wam bardzo. Nowe informacje na temat WrestleManii w UK.
Money in the Bank 2023 przeszło już do historii i prócz właśnie świetnej jakości samego show dostaliśmy też informację, której nie spodziewał się absolutnie nikt. Szokująco powracający John Cena na środku ringu przed europejską publicznością powiedział wprost, że chce ściągnąć WrestleManię właśnie do Londynu. Ta wypowiedź sprawiła, że internet eksplodował, ponieważ mało osób wierzyło, że federacja zdecyduje się na najważniejsze show w roku właśnie na naszym kontynencie. Triple H po gali na konferencji prasowej powiedział, że John postawił go w trudnej sytuacji i na dany moment nie może powiedzieć nic na ten temat, ponieważ nic jeszcze nawet nie zostało obgadane. I właśnie tutaj mamy pierwsze znaki tego, że nawet gdyby to show się wydarzyło, to nie w najbliższych latach. Fightful Select opublikowało swój raport na ten temat i mamy nowe informacje, które nie napawają zbyt mocno optymizmem. Przeczytać tam możemy, że WrestleMania 40 jest już zaklepana od dawna i WWE jest teraz w finałowej fazie zaklepywania lokalizacji WrestleMania 41, o którą walczą miasta ze Stanów Zjednoczonych. Tak więc realistycznie WrestleMania 42 w 2026 roku jest pierwszą możliwą datą, jednak również Fightful Select zaznaczyło, że według ich źródeł wiele osób, z którymi rozmawiali, raczej i na tą datę nie patrzą zbyt obiecująco. Co jednak ciekawe, podczas weekendu Money in the Bank w Londynie prasa dostała ankietę do wypełnienia, gdzie WWE pytała o potencjalne miasta, w których mogliby zorganizować galę typu Royal Rumble czy SummerSlam. Nic w tej ankiecie nie było na temat właśnie WrestleMania. Tak więc WWE wywołało ogromny hype na to show, jednak wydaje się też, że na dany moment jest to tak odległa sprawa, że nie ma za bardzo jak to ugryźć. Powiedzieli o tym, zakręcili fanami, więc prędzej czy później to zrobią. Tylko no właśnie, raczej później i to później może sięgnąć nawet kilku dobrych lat. A wy wybralibyście się na taką WrestleManię w UK, czy może jednak oglądanie przed telewizorem jest lepsze? Dajcie mi znać poniżej w komentarzach. Potencjalny main event WrestleMania 40 ujawniony? Od jednej WrestleManii przechodzimy do drugiej i do tej, powiedzmy, czasowo bliżej nas. Choć czasu do WrestleManii w przyszłym roku jeszcze sporo, to już w WWE słychać i czuć wiele w kwestii walki, która miałaby zamknąć drugą noc 7 kwietnia 2024 roku. Jak poinformował Dave Meltzer podczas transmisji Wrestling Observer Radio, WWE obecnie idzie w stronę rewanżu za poprzednią WrestleManię, czyli Cody Rhodes kontra Roman Reigns o WWE Undisputed Universal Championship. Warto też zaznaczyć, że czasu, jak wspomniałem, jest wiele i wszystko może się zmienić, ale na dany moment plan zakłada właśnie ponowne zderzenie się tych dwóch osób. Main event WrestleMania 39 nie został przez wielu pozytywnie odebrany, gdzie największe oskarżenia padały w stronę tego, że poziom main eventu WrestleMania był na poziomie, nie wiem, main eventu podstawowej gali pay-per-view, gdzie to Roman znowu musiał sięgać po pomoc Bloodline, w tym przypadku głównie Solo Sikoa. Ale no właśnie, teraz wiemy, że Bloodline is no more i wydaje się, że Solo Sikoa również w najbliższym czasie może opuścić grupę Romana. Jeśli do WrestleMania 40 tak się i stanie, to wreszcie możemy zobaczyć czystą walkę Roman Reigns kontra Cody Rhodes i prawdopodobnie wtedy The Tribal Chief padłby na kolana. Warto również dodać, że Finish the Story Cody'ego Rhodesa dalej tyczy się tytułu WWE znajdującego się w posiadaniu właśnie Romana. Podczas konferencji prasowej po Money in the Bank powiedział on, że zdobycie tytułu World Heavyweight nie zakończy tej wspomnianej historii. Może to zrobić tylko tytuł WWE. Tak więc mamy podstawę pod rewanż, mamy kompletną zmianę sytuacji Romana przez Rozłam Bloodline, więc czemu by i nie. Choć też zdaję sobie sprawę z tego, że wiele osób fanami takich rewanży po prostu nie są. Plany mogą się zmienić i wiele rzeczy do WrestleMania 40 obrócić się może o 180 stopni, jednak na dany moment właśnie taki plan chce realizować WWE. Aktualny status Johna Ceny w WWE. Sporo dziś o następstwach Money in the Bank i pozostała jeszcze jedna kwestia. Wspomniałem już o pojawieniu się Johna i jego promie z WrestleMania w Londynie, jednak czas sobie zadać pytanie, czy sam Cena pojawi się w najbliższym czasie w WWE. Wiele osób spodziewa się, że będzie on miał lekki program z Wallerem po ich spotkaniu na pay-per-view, jednak wydaje się, że Johna możemy nie zobaczyć w federacji przez długi czas. Jak podaje raport Fightful Select, udało im się dowiedzieć, że pojawienie się Johna Cena na sobotniej gali było jednostrzałowcem i na dany moment federacja nie ma dla niego żadnych planów. Wszystko z powodu tego, że jako aktor ma on teraz bardzo napięty grafik. Większość wytwórni nie zgadza się na walki podczas nagrywania jakiegoś serialu czy filmu z powodu obawy przed kontuzją aktora i zawodnika. Fightful również zaznaczyło, że może się to zmienić z powodu strajku scenarzystów Hollywood, który obecnie trwa, i wtedy by daty, powiedzmy, nagrań zostały przesunięte. Jednak na dany moment według słów kogoś wysoko postawionego John Cena nie jest zaangażowany w żaden program i nie ma planów w najbliższym czasie na żadną walkę. Fani Ceny raczej z tej wiadomości zadowoleni nie będą, jednak również patrząc na jego walkę na WrestleMania z Theorym, to nie wiem, czy nie powinno się od takich starć już sobie odejść. Cena dalej zapewne sprawdziłby się w ringu jako Terminator, jednak no sam nie wiem. Ponownie, jak wspomniałem, wiele może się zmienić, jednak na tę chwilę Cena nie jest planowany na żadne programy w produkcie WWE. A wy chcielibyście zobaczyć WrestleMania w Londynie? No i jakie starcie chcielibyście, aby odbyło się podczas SummerSlam już za miesiąc? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach, jestem naprawdę ciekaw waszych opinii. Jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za dalszą pomoc w rozwijaniu mojego kanału. Szczególny buziak kieruję w stronę Piotrka i Sfersa. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.